Dzień dobry, witajcie, Szumo z tej strony. Witam w kolejnym odcinku. Słuchajcie, na warsztacie, żeby tu za długo się nie rozwodzić, że tak powiem. Jakiś czas mnie tam nie było. Że tak powiem, trochę sobie pochorowałem, ale myślę, że już będzie git. Teraz to dziesiątkuję wszystkich. Zaraza jakaś, słuchajcie, ale wracając do tematu. Opel Astra, jak widzicie, na podnośniku. No i mam w zleceniu wymianę złącza elastycznego. Ale zanim to złącze sobie tutaj zweryfikujemy, wiecie co użyjemy. Najpierw wleję tu oliwy do maszyny. O. Tak, użyjemy sobie S D dziewięćset sześćdziesiąt Pro. Puścimy sobie dym w układ wydechowy i zobaczymy, czy faktycznie ten, te złącze nasze elastyczne, bo dokładnie mam tak w zleceniu wymiana złącza elastycznego. Z klientem się w zasadzie nie dyskutuje. Chcę wymianę, to zrobimy tą wymianę, natomiast yy, tak z ciekawości w zasadzie chcę podłączyć urządzenie i zobaczyć, czy te złącze jest yy, uszkodzone, czy faktycznie jest przedmuch, czy nie. Silnik tu jest benzynowy akurat, no więc yy, za bardzo jakiegoś tam dymienia nie będzie widać z tego złącza. Pewnie w dieslu bardziej by było organoleptycznie, zapachowo czy wzrokowo pewnie by było łatwiej nam to zobaczyć. Natomiast w benzynowych silnikach, no poza powiedzmy organoleptycznie sprawdzeniem ręką, czy gdzieś tam coś nie dmucha, pewnie byśmy może coś wyczuli. Natomiast po co mam się bujać ręką, sprawdzać, leci, nie leci, kiedy włączę sobie właśnie maszynę do dymu, wrzucę tutaj sobie zaraz dym w wydech. Yy, tak, właśnie dym do wydechu. Fajnie to brzmi, słuchajcie, bo nie dym z wydechu, tylko dym do wydechu. E, dobra, ale żarty na bok. Zobaczcie, tutaj są akurat dwie rury wydechowe. Znaczy tłumik jest jeden i wyjścia są dwa, bo to jest Astra Turbo, akurat w tych samochodach są podwójne rury. No więc muszę jedną zaślepić, tak, bo jak puszczę tu dym, no to wiadomo, że ten dym mi wyleci i to sensu żadnego nie będzie. E, dobra, oliwka wlana, maszynę podłączam sobie do akumulatora, bo mam tutaj przygotowane, jak widzicie. E, także sobie zaraz tutaj patencik zrobimy. Na warsztacie zawsze patenty są. Dobra, urządzenie mi tu sygnalizuje na zielono. Trochę podjedziemy bliżej. O. Myślę, że tak będzie lepiej. No i tutaj przy okazji kątem też będziecie widzieli to urządzenie. Może nawet sobie je tak obrócę. O, moja uniwersalna podstawka, po której czasami wdrapuję się pod maskę, jak mam podniesiony samochód na podnośniku. No i co?
Nie ma co się tutaj za bardzo rozczulać, tylko co ja tu zrobiłem. Yy, dobra, kielich. Dobra, w jedną rurę sobie na pewno włożę tą naszą pompowaną gruchę. O, mam nadzieję, że ona tutaj nam się ułoży ładnie, nam się uszczelni. Tylko muszę to... To jest tylko nakładka taka w zasadzie, można powiedzieć, elipsowata. Natomiast dalej w środku, czekajcie chwilę. Dalej w środku jest normalna rura okrągła, no ale tutaj niewiele dam radę coś z tym zdziałać. Zaraz zobaczymy, czy mi się to rozpompuje. Tak, żeby mi to uszczelniło. <coughs> No jeszcze pozostałości niestety. Wymęczony jestem, słuchajcie, nie mam absolutnie siły żadnej. Święta miałem, kurczę, jak to się mówi, życzenia sobie składamy zdrowych świąt. No i niestety, słuchajcie, dopadła mnie choroba. Nie mam siły po prostu. I tutaj włożę sobie ten kielich z drugiej strony, wydech. Muszę zobaczyć tylko, czy mi się tutaj to jakoś uszczelni. On fajnie się układa właśnie w elipsę, uszczelnia nam tutaj cały ten układ. No ale oczywiście tędy powinienem też puścić dym. No ale już nie będę tutaj robił na dwa, że tak powiem, rozdzielenia, tylko zatkałem sobie tu ten wlot, żeby mi tędy dym nie wylatywał, nie? Tak se to już wykombinowałem. Więc improwizacja pełna profeska, nie? Dobra, światło na razie tutaj zostawimy sobie, uruchomimy sobie maszynę. O, oliwkę mamy wlaną. Włączymy sobie teraz przepływ. Zaraz z kamerą przelecimy się po całym wydechu. Dobra, jest na maksa puszczony. No i teraz włączymy sobie podgrzewanie. Jak to doktor Chris mówi, zaraz was tam zadymię. Dym już leci. Dobra, nie ma co się tu za bardzo rozczulać. Niech on sobie pompuje. Niech sobie chwilkę pochodzi. Dobra. I sobie za chwilę tutaj zobaczymy. No tutaj mi się niestety nie chce to uszczelnić za bardzo. To jest właśnie trochę ten problem. Ale może uda mi się rozpompować. Zobaczymy. Zobaczcie, kurde, że Coś tam nam wylatuje. Ten dym. Gdzie tutaj to ciężko stwierdzić. Troszkę tutaj jeszcze leci. Ale już, słuchajcie, zobaczcie, tak ją napompowałem, w jajo się tak rozłożyła, że już ten dym tutaj mi nie leci. Czyli jest możliwość, kurczę, nawet powiem, gruszka jest, fajne ma zastosowanie, ta pompowana, bo ułożyła nam się ładnie w jajo. Przed chwileczką jeszcze stąd leciało, a zobaczcie, już nie leci. Czyli ładnie nam się ułożyła do kształtu końcówki elipsowatej. Tutaj zobaczcie, ta końcówka też jest tutaj w miarę uszczelniona. Tutaj nic nam nie leci. No więc nie ma problemu, żeby podwójne wyjście z wydechu sobie ogarnąć tym urządzeniem, nie? Tak właśnie czekałem, kiedy przyjdzie jakieś auto z podwójną rurą, żeby zobaczyć, jak to się sprawdzi. No i mamy Opla Astra. Dobra, przejdę sobie teraz po wydechu tutaj, żeby, zanim z kamerą przejedziemy. Widzieliście, że dosyć mocno to urządzenie tutaj mi dymiło. Jeszcze się raz tutaj przejdę, bo tu musi troszeczkę tego dymu nam wyprodukować ta maszyna niestety. No to niech nam produkuje. Ciśnienie na manometrze jest zero, więc cały czas ten dym wchodzi w układ. No to co, zabieram Was w takim razie na wycieczkę pod auto, nie? No bo tu nie ma co. Jedziemy po wydechu. Tutaj na złączach dymu nigdzie nie widać. Ale skupimy się tutaj na tym, słuchajcie, złączu. Tutaj jest złącze.
Widzicie to? Zobaczcie, co się dzieje. Złącze tak naprawdę, zobaczcie, uderzone jest mechanicznie o coś. Zresztą widać tutaj obok o osłonę. Auto się przejechało po czymś. No i niestety widać ewidentnie pod światło, widzicie to, że dym wycieka i nawet, że tak powiem delikatnie mówiąc, ucho jak się tu przyłoży, to nawet słyszę. Słyszę przeciek tutaj. Czyli, zobaczcie, czyli nie jest tak, że klientowi się nie odmawia. Nie wiem, czy oni to w jakiś sposób zweryfikowali ręką, czuć jak auto pracuje. No po prostu zwyczajnie jest uszkodzenie, jest przedmuch. Zobaczcie, widać ewidentnie, że dym nam wychodzi z układu wydechowego, czego byśmy normalnie nie zobaczyli przy pracującym silniku, nie? No dobra. Czyli mamy mniej więcej, kochani, mamy mniej więcej zweryfikowaną sytuację, czyli to, że w zleceniu dostałem wymianę złącza, wcale nie było tutaj jakąś wyimaginowaną sprawą, że ktoś ma chęć, bo się uszkodziło tam delikatnie, jednak przedmuch jest. Czy ma to wpływ na, na jazdę samochodem? No powiedzmy w zależności też od jakichś tam warunków, tak? Czy auto stoi na postoju na przykład i być może czujemy te spaliny w aucie, szczególnie w silnikach z diesla, no to będzie czuć nie, nieprzyjemny zapach spalin, powiedzmy tak. Jeżeli mamy jakieś odczucie w aucie, że coś się dzieje, myślę, że spokojnie już mogę to urządzenie wyłączyć. Zobaczcie, ile napompowałem dymu w układ. O, ładnie nam się tu wszystko uszczelniło. Wyciągniemy sobie teraz tu. Zobaczcie, z tej rury też leci fajnie. Czyli cały układ mieliśmy napełniony dymem. Kochani, e, niech sobie ten dym już wyleci. Później może go jeszcze zobaczymy, może go wydmucham. Auto nie chodzi, a dymi. No to takie perpetuum mobile, słuchajcie. <laughs> E, dobra, biorę się za robotę, wymieniam te złącze. No i wracając jeszcze właśnie do tych różnych specyficznych zapachów w samochodzie, no należy zwracać uwagę na te zapachy właśnie, bo możemy się niechcący ululać, e, prawda, szczególnie przy dłuższej jakiejś tam jeździe mamy przedmuch do kabiny, powiedzmy, tych naszych spalin i to właśnie czy z układu wydechowego, jeszcze jak jest szczelnie podłoga zabudowana, powiedzmy, jakąś osłoną i gdzieś nam to wciąga przez wlot powietrza gdzieś tam powiedzmy przez przegrodę, no to może być niefajna sytuacja, bo możemy wysiąść z auta właśnie z jakimś bólem głowy, zawrotami głowy, a nawet w skrajnych przypadkach możemy utracić przytomność. Czasami przy różnych wypadkach też się dziwię, jak to samochód zjechał na przeciwny pas ruchu i poszedł na czołówkę. No właśnie wcale nie jest powiedziane, że ktoś nie ululał się spalinami, właśnie w sensie takim, że nie zwracał na to za bardzo uwagi. I tu też nie chcę nikogo straszyć, tylko naprawdę zwracajmy na to uwagę, bo to jest bardzo niebezpieczne. A mówię, a takie urządzenie właśnie jak właśnie zadymiarka, taka właśnie S D dziewięćset sześćdziesiąt Pro, właśnie pomaga w zlokalizowaniu różnych tego typu przypadkach, właśnie gdzieś przedmuchów spalin i tak dalej, żebyśmy jechali bezpiecznie. Kolejna sprawa jeszcze, to też miałem taki przypadek, tu już z, z autopsji dopowiem, też miałem taki przypadek, że było czuć spaliny w aucie, był to samochód dostawczy, no i tłumik, yy, który był wzdłuż auta, słuchajcie, był od góry przyrdzewiały i on się po prostu otworzył i te spaliny wylatywały do góry. No i tak nieszczęśliwie, znaczy nieszczęśliwie, no technologicznie miał tak położenie, że miał obok ramę yy, i te spaliny w tą ramę wchodziły i wychodziły normalnie w środku w aucie. Także też dosyć długo były poszukiwania, gdzie te spaliny się przedostają do samochodu. Cała komora silnika przejrzana, powiedzmy zawory, rurki, E G R-y, wszystko było poprzeglądane, a czuć było spaliny w aucie. No później summa summarum okazało się, że po prostu zwyczajnie był tłumik do wymiany, bo pompował spaliny swoją nieszczelnością prosto w otwory technologiczne w ramie samochodu, tak? I te spaliny nam się poprzez ramę, konstrukcję samochodu dostawały się do środka. Więc tak to, słuchajcie, wygląda. Bierę się za robotę, wymieniam złącze, wiem już na sto procent, że jest nieszczelne. Myślę, że jeszcze użyjemy sobie tam przy jakichś kolejnych filmach znowu gdzieś tam tej maszyny. Jest dziewięćset dziesięć, dziewięćset trzydzieści i tu jest dziewięćset sześćdziesiąt. To jest taka na full wypasie maszynka, to już mówiłem, pokazywałem. tysiąc siedemset złotych to urządzenie kosztuje, najtańsze tam dziewięćset dziesięć tysiąc dwieście złotych, która też zrobi tą robotę, też tak samo wytworzy dym, przy czym tutaj mamy możliwość regulacji przepływu właśnie, dlatego tak ja tu mówię full wypas, bo tu mamy niezależnie włączanie kompresora, włączanie, no, podgrzewania tego naszego olejku, no i regulację jeszcze, tak, i, i zegar, więc taki to jest taki full wypas i tysiąc siedemset złotych kosztuje. Myślę, że maszyna zarobi na siebie, bo dosyć szybko jesteśmy w stanie zweryfikować te nasze przecieki. Myślę, że warsztat jako warsztat ogólnie, yy, myślę, że powinny warsztaty mieć takie urządzenia, bo one naprawdę szybko dosyć diagnozę nam yy, skracają czas naszej diagnozy. Jeżeli chodzi jeszcze w przypadku, powiedzmy, sprawdzenia szczelności dolotów, no to jesteśmy w stanie zrobić to w parametrach, powiedzmy, rzeczywistych. Też nie zawsze, ale w większości da się zaobserwować, co się dzieje z przepływem naszego powietrza, z ciśnieniem w układzie i tak dalej. Więc przy diagnostyce komputerowej, powiedzmy, w parametrach bieżących gdzieś tam, powiedzmy, możemy wychwycić, nie, te nasze gdzieś nieszczelności. Tylko pytanie, gdzie te nieszczelności są. Ta maszyna właśnie, czy, czy podobne właśnie wersje tej maszyny trzydziestka czy dziesiątka, ma nam właśnie ułatwić znalezienie tych naszych przecieków, bo to, że my sobie w parametrach znajdziemy, że nam się powietrza gdzieś tam nie zgrywają, no to okej, one nam się nie zgrywają. Silnik dziwnie jakoś rzuca, faluje, prawda, bo tam gdzieś te lewe powietrze sobie podbiera, no ale problemem trochę jest znalezienie yy, tak naprawdę miejsca, którędy on sobie podbiera te lewe powietrze. I tu najwięcej się czasu schodzi, tak? Bo sama gdzieś tam uszczelnienie, naprawa, czy wymiana odmy, czy czegokolwiek innych przewodów, no to już jak gdyby to jest wtórna sprawa, tak? Zamawiamy część, powiedzmy tak, czy uszczelniamy, zależy jaka jest nieszczelność i, i jest po robocie. Najgorzej jest zweryfikować, bo miejsc różnych z przeciekami może być naprawdę dużo, a taka maszyna właśnie no to nam załatwi dosyć szybko, tak jak w wydechu żeśmy już to szybko, widzicie, zrobili. Już wiem na sto procent, że jest przedmuch, no to okej. Teraz jeszcze ważna kwestia jest też również przedmuchów. Tu w tym przypadku akurat, jeszcze zobaczę, ale ty, tu w tym przypadku, tak, tutaj złącze, tutaj złącze elastyczne, słuchajcie, jest y, już poza sondami. Natomiast jeszcze są takie przypadki właśnie, że przez nieszczelność układu wydechowego mamy problemy właśnie z y, pomiarem na sondach. Więc y, w pierwszej kolejności należy zwrócić uwagę na szczelność układów wydechowych i gdzie są rozmieszczone sondy, ponieważ one czytają nam parametry właśnie tych naszych tlenków, naszego tlenu. No i gdzieś tam jak będzie ten przedmuch, to powiedzmy te sondy mogą niewłaściwie odczytywać nasze parametry i później nam pach, czek, czek na blat nam rzuca i, i mamy problem, nie? No więc w pierwszej kolejności trzeba właśnie sprawdzić, gdzie są te nasze sondy porozmieszczane, gdzie mamy nieszczelność i najpierw na wydechu trzeba zrobić, żeby był szczelny, żeby sondy odczytywały prawdziwe pomiary naszych spalin. Wtedy będziemy o połowę krócej do mety. Dobra, rozgadałem się, słuchajcie, do zobaczenia w kolejnych filmach. Myślę, że znowu żeśmy sobie potestowali maszynkę do dymu. Także widzicie, że na warsztacie się przydaje, bo tu już któryś tam z kolei filmik się pojawi, tak, z użycia tej maszyny i do sprawdzenia szczelności. No, ja w większości też właśnie wydechy naprawiam, więc ona bardzo mi, naprawdę bardzo mi służy. Wiem przynajmniej gdzie, co się dzieje nie tak w układzie wydechowym. Trzymajcie się, szumu nadawał, do zobaczyska w kolejnych filmach. Myślę, że niebawem pojawią się kolejne.